12 lipca, wtorek, godzina 10:50. Dzisiaj całkiem sporo do przerzucania. Tutaj ten kawałek. Tutaj ja nie dokosiłem do końca. Tutaj właśnie właściciel łąki mi dokosił rotacyjną, bo tutaj gdzieś cegły są, to ja nie chciałem wjeżdżać. Ale tam ładnie widać już obeschło, gdzie ja wykosiłem. Ja tam kosiłem 9, 3 dni temu. Tutaj też już mam skoszone, tam teraz właściciel kosi swoją łąkę. Tutaj będę zbierał też, 10 hektarów jest tutaj. Tutaj są 3 hektary. Ściągnąłem tu raz te piątki. Z tyłu oczywiście standardowy przetrząsacz. Samasz P6-771. W tym roku chyba jeszcze nie było odcinka z przerzucania. Nagrywałem, ale raczej nie wrzuciłem. Z tego co pamiętam. No i jeszcze tutaj ta łąka. Narobiło się tego. A, teoretycznie już mógłbym tutaj opuścić sobie przetrząsać. I już tutaj to przerzucić. Ale będę sobie jechał tą i z powrotem równo. Jadę najpierw na taką łąkę na samym końcu, gdzie jest bardzo grubo tej trawy. I tam jest taki słaby dostęp, że nie ma zbytnio przewiewu, jest sporo cienia. Tutaj widać paski się musiały ślizgać w rotacyjnej. Albo za małe obroty. Tutaj też mam do zbioru, tutaj ja kosiłem już. Tutaj też ja kosiłem, tam zaraz następną też kosiłem. Tam jeszcze znowu 2 hektary wykoszone. Tutaj mogę sobie opuścić przetrząsać, bo tutaj mam drogę dojazdową do następnej działki po prostej na samym końcu. Sobie się rozłożę. Muszę pilnować, żeby szyba mi się nie otworzyła, bo można sobie zbić szybę. Mam nadzieję, że łącznik mam dobrze ustawiony, bo ostatnio był przy kosiarce tej 2.8.
Dobra. Obroty. Nie pamiętam, na jakich ja przerzucałem, chyba takich, coś koło tego, 380 może. Ale tu już bardzo ładnie przeschło, jak widzicie zresztą. No ale trzeba, no chciałbym pograbić z pokosów, tak jak leży, ale no trzeba trochę przerzucić, tak czy inaczej. Tutaj jak grubiej, to na pewno od spodu będzie mokre. Bo nawet nie ma opcji, żeby wyschło samo. Nie wiem, czy nie jest trochę mało pochylony do przodu. Czy łącznika nie skrócić. Najważniejsze, że ziemi nie bierze. Że nie ryje. Ładnie idzie. Dzielę jakby sobie to wszystko, myślę, na trzy części, bo w trzech różnych miejscach są położone te łąki. Tutaj właśnie wszystkie dookoła, potem 40 hektarów w innym miejscu. Powiem wam, że muszę iść skrócić łącznik. Z jeden obrót chociaż. Dobra, i teraz trzeba przejechać na następną. Te dziury się strasznie porobiły w jednym rogu. Czyli w tamtym kącie, więc będę musiał powoli.
No, tutaj to wyrzuca trochę mokrego. Zależy, jaka trawa rosła, gdzie. Ale tutaj to trochę właśnie jest. No, miejscami to całkiem zielone. No więc tutaj skończyłem. Jadę teraz chyba już. Jadę już teraz wszystko po kolei jak leci. Tam chciałem pierwszym, bo tutaj właśnie jest lipa. Będę musiał chyba złożyć bardziej przytrząsać, bo mi się ta strona opuściła. A tutaj na prawą stronę jest dołek na przepuście. Opuszczę i podniosę jeszcze raz. No i dobra, jesteśmy na drugiej stronie. Dobra. Fajnie się bez tura tę piątką jeździ, taka wydaje się jeszcze zwrotniejsza. Nic nie ogranicza mi widoczności. No i nie męczymy tego przodu, no tutaj po tych oponach z przodu to widać, że one no przez tego tura są zmęczone, no tył jest można powiedzieć jak nowy. A przód no to tak myślę połowa opony jest, no została. Połowa bieżnika. To i tak jest kurde jak na 3800 motogodzin. Gdzie ciągnik też, no ciągnik był głównym ciągnikiem w transporcie, też pracował jako jedyny można powiedzieć. To jest super wynik. I właśnie to, że ładowacz był.
To go odciążę trochę na stare lata. Teoretycznie no, ten ciągnik już nie robi tyle co kiedyś. Więc jeszcze pochodzi na tych. Z 4 lata myślę na pewno pochodzi jeszcze na tych. Zależy ile teraz będzie robił. No ta szóstka teraz przejęła te największe prace. Ta piątka została do zgrabiarki i do przetrząsacza. Nawet no włókuje nawet tę szóstką, bo włóka 8 metrów, no to jednak duża do tego ciągnika. Tutaj teraz robię tą taką kwadratową działeczkę przy ambonie. Prawie jak na GPS-ie. Robiłem sobie teraz co drugi przejazd. Patrząc na przejazdy kosiarek, tutaj już kończę, to mi tak nierówno tylko zostało. Ale patrzcie, jak ten przetrząsacz, kurde, tutaj jest tyle materiału, jak stawia tą trawę po prostu. Się zastanawiam, jak tu kurczę później pograbić, żeby było dobrze, żeby nie było za grubych wałków. Dobra, teraz sobie wjadę od razu obok. Oporowe koszenie 60 z dyskową. Tam oporowe koszenie 60 z rotacyjną. Tam dalej oporowe żniwo, oporowy załadunek ciężarówki. A i tak już kurczę to nie to co kiedyś. Kiedyś tutaj, o, możecie teraz widzieć tą 60. Kiedyś tutaj kurde oporowo wszędzie było, dookoła. Teraz już tak nie ma. Że wszyscy ze wsi kurde robią. Aż ciągnik czasem przydusza, jak tak dużo trawy łyknie. Jak na 1200 obrotów jeżdżę. Na 1100, przepraszam. Na silniku. O tutaj słupki od pastucha, trzeba uważać. To świeże, kurde, wczoraj było widać koszone wieczorem albo... No wczoraj wieczorem tutaj sąsiad musiał kosić, albo dzisiaj z rana samego.
Bo tamtą to wiem, mówił, że wczoraj wieczorem kosił. Ja nie wiem. Ogólnie nie próbowałem nigdy, ale według mnie to jest za szybko. Widzę często na filmach w internecie, dużo ludzi robi coś takiego, że zaraz po koszeniu przewraca. Jeszcze jak mają niektórzy w kosiarkach takie zwężacze pokosu, że naprawdę mocno im to zwęża, to jeszcze zrozumiem, ale tak jak ja mam ustawione kosiarki, że przednia kosiarka zwęża mi pokos tylko tak, żebym nie jechał po pokosie kołami. Tylna kosiarka można powiedzieć, że mi nie zwęża, bo odrzuca mi tylko od prawej strony około 20 cm. To ja uważam, że to jest bez sensu przerzucać od razu. Lepiej, żeby to z wierzchu sobie przeschło. Moim zdaniem najpierw, żeby przeschło z wierzchu. Jak przeschnie z wierzchu, przewróci, żeby przeschło to, co było na spodzie. Jestem na jednym z dwóch takich fajnych, długich i no nie takich całkiem wąskich kawałków. Nie dość, że długie, to jeszcze mięciutkie, nie ma zbytnio dziur tutaj przy brzegu, tylko jest taka górka jakby lekka od czasu do czasu. Ale tu jest bardzo ładna trawa. Na tych łąkach zawsze się szybko wszystko robi wygodnie. Jeszcze zielone, no ale to było wczoraj wieczorem koszone, tak jak mówiłem. Jeszcze zdąży sobie doschnąć. Samo to, że jeszcze w wałku po Kvernelandzie, po zgrabiarce ładnie dojdzie. Ładny wiatr też fajnie wieje. To też ma bardzo duży wpływ pozytywny. No biorę 6 przejazdów po rotacyjnej. Kurczę, fotel zaczyna skrzypić. On zaczyna skrzypić, jak się, kurczę, już tak dłużej jeździ. Na początku nie. Trzeba nasmarować, bo masakra. Irytuje strasznie. Jeżdżę sobie 9 na godzinę. Szyłem tamtą dużą, długą.
Teraz tutaj 10 hektarów kawałek, jeszcze nie do końca skoszony. Zrobię sobie na razie ten opasek tylko, bo tutaj było koszone wcześniej. Wczoraj raczej, sądząc, albo przedwczoraj, sądząc po tym, jak wygląda trawa. Tam tylko bardziej zielona się wydaje. Tutaj niestety są dziury, ale jest fajny materiał i jest dużo. Kretowiska trochę miejscami. O, ale tam jest piękna trawa. Trochę trzciny tam na górce się targnęło. Ale póki ta trzcina jest taka zielona, jeszcze świeża, młoda, to bardzo zbytnio nie przeszkadza. Tam przerzuciłem już działkę, na której było chyba najwięcej materiału. Teraz jestem na tej następnej długiej. Tutaj ja już kosiłem. Takie działki to się fajnie robi. Nie trzeba nic kręcić, ani dziur omijać. Belka moja z zeszłego roku.
Ładne sianko tutaj będzie. W większości.